Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy i dziś będziemy Wam prezentować fantastyczne polskie marki, których jeszcze na tym kanale nie było.
Czyli znów będą ubranka. Nie było, tak, więc będą nowości.
Nie było, więc będą nowości. Także lecimy z intro, subskrybujcie, lajkujcie, followujcie. Lecimy z intro i pokażemy Wam nowe marki. Wiecie, że najbardziej na świecie kochamy polskie marki? A ja jeszcze...
Zwłaszcza jak są we współpracy.
Tak, i oczywiście to najbardziej na świecie, ale jeszcze do tego jak są jedwabne, albo wiskozowe, albo lniane i bawełniane.
<laughs> Albo lniane. I dzisiaj wszystko to, czego chcemy.
Tak, to kochamy miłością wielką, robimy wielkie serduszka i w ogóle. I dzisiaj mamy na sobie topy, koszulki, t-shirty jedwabne. Ja muszę podejść z bliska, chodź Karolinka też.
Tak, u Ciebie tak bardzo nie widać tego czarnego w kamerce.
Nie widać.
Bardziej widać u mnie to na tym kremowym. Zobaczcie, jak ona się mieni. To jest taka kremowo-złota koszulka. Ona jest jedwabno-elastanowa, tak?
T-shirt.
To jest sam elastan.
Tylko tak, elastanu jest chyba 5%.
Ale to jest super, bo dzięki temu mamy możliwość tutaj, wiecie, czuć się, że tak powiem, komfortowo.
Słuchajcie, wiecie jak od razu jak wzięłam tę koszulkę do ręki, mówię, kurczę, czy ja ją wcisnę, ale tak najlepiej wcisnę.
A, wcisnę. No tak, też tak uważam.
Słuchajcie, pięknie, mam na sobie shorty Lovlisilk, jedwabne, one nie są elastyczne, ale zobaczcie, teraz leciutko wcisnę się tutaj w pas.
Żeby pokazać, jak to wygląda z paskiem, naprawdę pięknie.
Wcisnę się w pas, powiedziałam, ale powiedziałam po polskiemu, no właśnie.
Po polskiemu.
I słuchajcie, Karolina nalegała, żebym założyła pasek. Założyła mój pasek Hermes z czarną klamrą.
Wiecie co, nalegałam, bo wydaje mi się, że w takim zestawieniu zawsze warto podkreślać jest talię, zwłaszcza jak jest jeden kolor.
Tak. Bardzo mi się to podoba.
Też mi się to bardzo podoba.
Odsunę się, żeby kawałek nogi było widać.
Tak.
Mega mi się to podoba. Wygląda to super.
Świetnie. Mhm. Mi się bardzo też podoba, wiesz co, w tych koszulkach, bardzo mi się podoba dekolt. Forma właśnie tutaj wycięcia.
Nie za duży.
Tak, nie jest, że jest taki wręcz elegancki. Ja bym spokojnie tak sobie na co dzień w takim chodziła.
Elegancki.
Myślę, że to będzie super wyglądało do mojego czarnego żakietu, tak na służbowo bardziej.
Bardzo ładna koszulka.
Piękne.
Albo na przykład chustę można założyć.
Można tak założyć na to jakąś chustę, ale zobaczcie, i do jasnych spodni to wygląda dobrze, no do czarnych, no to wiadomo, też będzie świetnie wyglądało.
No.
Także nowa marka, która chyba dopiero co wchodzi na rynek, z tego co się orientuję, a naprawdę pierwsze wrażenie, jak wiadomo, robi się tylko raz i dla mnie jest ono bardzo pozytywne.
Mhm. Słuchajcie, nie wiem dokładnie, nie zapytałam, skąd pochodzi nazwa marki, ale coś czuję, że pochodzi od francuskiego. Pisze się po polsku Lunedi i wydaje mi się, że to jest lundi po francusku.
Tak mi się też wydaje i oznacza prawdopodobnie poniedziałek.
Prawdopodobnie poniedziałek, ale pewna nie jestem, to wybaczcie.
Jeżeli źle mówimy, to sprostujemy Wam w opisie pod spodem.
Dokładnie. Ja jestem zakochana w tym zestawie i zawsze będę nosić ten t-shirt właśnie tak, albo jeszcze do spódniczki Jedwabnej Lovlisilk.
Super. Mhm.
I wiecie co, nie zawsze mi się tak udaje dobrać coś, żebym mogła założyć i jedwabną koszulkę, i jedwabne spodenki, ale...
A tutaj wygląda to naprawdę jak zestaw, nawet jakby z jednej firmy pochodziło.
Tak, ale wiecie, jest jeszcze coś takiego, że jak się zakłada jedwabny top i jedwabny bottom, <laughs> znaczy górę i dół, to może tak być, że to wygląda piżamowo, a to nie wygląda w ogóle piżamowo, wygląda super.
No tutaj krój tych spodni jest taki bardziej elegancki.
No i co, jakbym założyła marynarkę, też będzie dobrze, nie?
No pewnie, pewnie.
Tylko będzie zbyt czarna może.
Ale mamy jeszcze dwie rzeczy z Lunedi.
Jeszcze dwie rzeczy, w które nie weszłyśmy.
Niestety, a szkoda, bo są przepiękne.
To może zamienimy się, będzie na tobie lepiej widać ciemne, a na mnie ciemnej będzie.
O, będzie lepiej widać, masz rację. I bardzo żałuję, że nie wyszłyśmy, bo tak wydawałoby się, że się zmieścimy.
Ja z bliska. Słuchajcie, to jest MK i na oko wydaje się, żebyśmy się zmieściły, natomiast przy naszych mierzyłyśmy się obydwie, mamy 95 w biuście.
Aż to jest niesamowite według mnie, że mamy tyle samo w biuście.
Nie weszłyśmy w te M-ki. Nie weszłyśmy w te M-ki. Piękne, lniane, grubsze, takie podwójne. Można nosić bez biustonosza, bo mają tutaj podwójny materiał.
Podwójny materiał, tak, na biuście.
Na razie nie są elki dostępne, więc będziemy odsyłać te piękne koszulki niestety.
A widzisz.
Ale dziewczyny, jeżeli poszukujecie piękny granat, piękny róż i bardzo polecamy dla dziewczyn szczuplejszych, ja bym brała rozmiar do góry, bo one nie mają suwaka, także wkłada się przez głowę bardzo fajne koszulki.
Ale kolor, zobaczcie, ten granatowy. Ania będzie opowiadać. Tak, tak. I tak widzisz, właśnie dlatego o tym mówimy, że zobaczcie, wydawałoby się, że one będą dobre, a niestety biusty nam nie weszły.
Bardzo, bardzo nam spłaszczyły biusty, znaczy wcisnęłyśmy się, natomiast
Tak, więc po prostu rozmiar większy potrzebujemy. I myślę, że będzie ok, także czekamy, aż wyprodukują dla większych.
tak. I mamy jeszcze dwie rzeczy. Jedna jest właśnie tej samej marki, sukieneczka różowa, lniana, i ja ją przymierzę. I Karolina ma marki Roselle, też marka inspirowana, polska, inspirowana Paryżem, Francją, stylem, klasycznym stylem paryskim.
Polska. Mhm.
Piękne, lniane, szare kimono. To jest to kimono, co jej obiecywałam 100 razy.
To jest mój kolor. Tak, to jest to kimono, które Ania mi obiecała. W końcu je mam, w końcu je dorwałam. Zasłaniasz nas, Ania.
Ojej, przepraszam, bo ja sobie tak podziwiam.
A ja się... Ona tak właśnie widzi, zaprosi mnie, a później fajnie, że przyszłaś, nie?
A ja się tak chwilę zawiesiłam, Karolina mówi, ja sobie tutaj...
<laughs>
O, jakie fajne.
Także słuchajcie, zaraz przymierzymy. Ja myślę, że założę to nawet do tego. Zobaczymy, jak będzie wyglądało połączenie dwóch polskich marek. To jest sukienka, więc ty założysz sobie pewnie bezpośrednio i zaraz wam się w tym pokażemy.
Tak, ja założę. No dobrze, to za chwilę wracamy. Przykro.
O, widzicie, dostałam przyzwolenie, że mogę ja pierwsza coś powiedzieć.
Zaczynać, a ja będę ci przeszkadzać.
<laughs> Słuchajcie, mam na sobie to kimono Roselle i powiem wam, że wygląda świetnie. Ogólnie to jest mój kolor. To jest bardzo mój kolor, taki ciemny, ciemny szary, trochę grafit, więc idealnie. Pasek w talii, myślę, że to jest bardzo słuszny zabieg, bo ja uważam, że talię podkreślać trzeba.
Jaka wielka.
Tak. Co więcej, zobaczcie, bardzo fajne podwinięte rękawy z guziczkami, więc można sobie na pewno też to tak można odpiąć. Wiesz co, ja uważam, że to wygląda mega fajnie i to będzie naprawdę idealny element do letnich stylizacji.
Mhm.
Bo to jest i, wiecie co, nawet jakbym
Wiedziałam, że będzie do trampek.
do trampek, do jakiegoś takiego bardziej sportowego zestawienia.
Super.
Super, świetne.
Super, super. A ja dla odmiany, żeby nie przedłużać, mam sukienkę, która na modelce, muszę wam powiedzieć, że nie byłam taka pewna, ale mówię, kurczę, zaryzykuję.
Bardzo przyjemny materiał.
Bo ona mogła być taka trochę, ten kolor.
Dzidzia piernik trochę?
Trochę tak, ale wiecie co, nie jest.
A uważam, że to jest piękny kolor. To jest taki cukiereczek.
Piękny rękaw, śliczny. I słuchajcie, ja z tą talią mam tam nie idealnie, ale tutaj nawet wychodzi, że ta talia jest. Ja związałam się paskiem z tyłu, czyli jak z przodu tutaj się chyba za dużo działo, więc mi się to nie podobało, ale w momencie, kiedy związałyśmy mnie z tyłu, wygląda to bardzo dobrze.
Tak. Pięknie.
Ma bardzo ładny dekolt. W ogóle to jest MK. Pamiętacie, jak te topy M-ki były na mnie, były na nas, nie mieściłyśmy się, to tutaj powiecie co, te rzeczy w tej marce są bardzo dobrze oznaczone rozmiarowo, więc możecie sobie dokładnie, ja sprawdziłam obwód biustu i stwierdziłam, że w tej M-ce powinno być ok, dlatego zamówiłam M-kę i jest ok.
No właśnie, przecież tutaj kompletnie się w to nie mieściłyśmy.
Zobaczcie, też mogę sobie rozpiąć te guziczki lekko, tak seksownie, słuchajcie, to wciąż wygląda fajnie, nic tu mi nie wystaje.
Tak. To jest bardzo... Ja to cię widzę, wiesz co, na takich wakacjach we Włoszech, spacerek wieczorem na kolacyjkę, na lajcie, płaskie buciki, lniana sukieneczka. Pięknie. I powiem wam, że te kolory są naprawdę fantastyczne. Ten różowy jest...
Założę jeszcze obcasy.
Wydaje mi się, że on jest i dla blondynki, i dla brunetki takim kolorem, nie?
Tak.
Bo naprawdę świetny.
No tak, bo ta że się nie zmieściłyśmy w te topy.
Żałuję naprawdę, że się nie zmieściłam. Ale cieszę się, że się zmieściłam w oversize'owe kimono.
No dobra. Pojawiam się. <laughs> Pojawiam się w letnich klapeczkach takich, których nie lubię, ale mam i po prostu, ponieważ nie mam, to czasem je zakładam.
<laughs> Już ci daję tutaj.
Klapeczki z Zarmy. Obydwie mamy takie klapeczki, których...
Przede wszystkim nasi faceci ich bardzo nie lubią. Ania, jak zobaczyła moje, mówi, Jezu, jakie obrzydliwe masz te klapki, prawie tak brzydkie jak moje. Więc mamy taki znak.
Ale niektórym się podobają.
Ale ja coraz bardziej się do nich przekonuję.
No nie wiem, teraz do tego też mi pasują.
Aczkolwiek już. A i to nie jest Zara, ja mam z H&M. Ale to już stara, tak, stara ta.
Ty masz z H&M? A ja myślałam, że masz też z Zary. Dobra. Wydaje mi się, że wystarczy kontentu. O, przewróciłam się.
Tak, myślę, że kontentu wystarczy.
Nie było pite.
Dzisiaj nie. Moje kimono jest fantastyczne, bardzo mi się podoba.
Jak ładnie do tego topu.
I tak, do tego topu też.
Lovlisilk. No dobrze, słuchajcie.
Nie, ja tak tylko chciałabym na koniec jedno zdanie, że jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem, jak polskie marki szyją fajne, jakościowe ubrania w takim naprawdę jakby podążając za trendami.
Tak, ale wiecie co, ja też polskim markom nie zazdroszczę, bo tak sobie,
Łatwe to nie jest.
bo to nie jest łatwe. Po pierwsze, że no, nie szyją gdzieś tam, wiele polskich marek szyje w Polsce.
Więc no, dają też pracę i to jest bardzo ważne. Najczęściej te marki są rozwijane przez kobiety i to też jest super, a my dziewczyny powinnyśmy się wspierać. Też jest bardzo dużo tych marek polskich, które ciężko się wybić po prostu w tym gąszczu producentów, ale myślę, że są marki, które bronią się same, bronią się swoją jakością i to na pewno jest Lovlisilk, Mormoi, film z Mormoi, podlinkuję, ale nie tylko dresy, też sukienki, inne fajne rzeczy.
Tak. Materiałami. To te dresy, wiecie, wszystkie mamy. <laughs> Ale dla mnie oni są po prostu równoważnik tych dresów moich ukochanych.
Tak. <laughs> Pierwsza myśl, Mormoi, dresy.
Dresy. Ale tak, jakie jeszcze firmy? Właśnie ta Lunedi, mam nadzieję, że dobrze to wymawiamy, no bo naprawdę kolory i te lny są fantastyczne. Roselle, piękne. Ja chyba już w ogóle w tym zostaję.
Bardzo ładnie w tym wyglądasz.
Fantastycznie, fantastycznie. Fajnie, ja lubię, jak Anka załatwia współpracę, za wszelkie fajne rzeczy później dostaję.
Prawda? No dobrze, słuchajcie, to dziękujemy Wam bardzo. Subskrybujcie. O Jezu, jaki ten dekolt się tutaj...
No, ona chciała was tak, wiecie, subskrybujcie tutaj. A?
Męskie grono tutaj zaprosić, żeby subskrybowało. Już po prostu nic mądrego więcej nie powiem. Także trzymajcie się, kochani.
Dziękujemy wam, do zobaczenia.
Bye!